Hej! dziesięć dni do nowego Flight Simulatora dwa tysiące dwadzieścia i dzisiaj będę mówił o N D A. Czy N D A to jest kaganiec, tak jak niektórzy sugerują w komentarzach, tak jak piszecie, że szkoda, że nie mogę mówić o tym, e, o tym, co widziałem w czasie testów nowego Flight Simulatora, czy może odwrotnie, czy N D A to dobre rozwiązanie? Moim zdaniem N D A to świetne rozwiązanie. N D A to rozwiązanie, które pozwala nam, e, inaczej, pozwala deweloperowi przetestować program na ogromnej grupie użytkowników, którzy no, muszą siedzieć cicho, nie mogą mówić o tym, co nie działa. A wierzcie mi, w programie, który się testuje, działa, nie działa bardzo dużo. I jeśli ci wszyscy ludzie, którzy Flight Simulatora dwa tysiące dwadzieścia testują od listopada zeszłego roku, zaczęliby pisać w internecie, co im się nie podoba, co tam nie działa, to marketingowo ten symulator byłby położony. To do momentu wydania tego symulatora w internecie przeważałyby informacje o tym, jaki on jest zły, jak te samoloty nie działają, jak, e, interfejs nie działa, jaki interfejs jest zły, jakich podstawowych, wydawałoby się, opcji nie ma. I teraz od razu mówię, że nie odnoszę się konkretnie do tego, co, czego doświadczyłem w-, testując Flight Simulatora. Odnoszę się do dowolnych testów oprogramowania. Tak te testy wyglądają i dlatego ten program nie jest wydawany w listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego, tylko jest wydawany w sierpniu dwa tysiące dwudziestego, że trzeba go dopracować. I najlepiej go dopracować, jeśli mnóstwo ludzi w, na sprzęcie w najróżniejszych konfiguracjach, a, przetestuje, przeklika, sprawdzi, a, stworzy scenariusze, o których deweloperzy nigdy nie pomyśleli, albo po prostu napisze, że przychodzi im coś fajnego do głowy i że warto byłoby to zaimplementować. I jeśli deweloper się stara, to zaimplementuje te funkcje. I jak tylko je zaimplementuje, no to program będzie lepszy. Dlatego mnie to, że ci wszyscy ludzie, którzy testują, są, e, są ograniczeni N D A i to, że mamy te bardzo restrykcyjne zasady, w zasadzie nic nie możemy mówić, nie możemy publikować screenshotów. Jeśli widzieliście jakieś przecieki, czy jeśli widzieliście te screenshoty, które teraz za zgodą Microsoftu publikują deweloperzy, no to wiecie, że te screenshoty są upstrzone jakimiś tam, mm, znakami wodnymi. To logo, e, z I D użytkownika wyświetla się w kilku miejscach naraz, a w różnych miejscach. Nie jest to za ładne nawet. E, Ale to jest po to, żeby nikt nie mógł wrzucić tych screenshotów i potem powiedzieć, to nie ja. E, I I co? Jesteśmy po dziesięciu miesiącach testów i poprawiania Flight Simulatora. Wiadomo już, że program, e, testowy będzie trwał. To nie jest tak, że w tej chwili testy się kończą. E, program alfa i beta testerski, e, będzie kontynuowany również po wydaniu, także podejrzewam, że będą jakieś dwa, e, wydania tego symulatora, jedno w becie, drugie, e, w wersji stabilnej. E, można by powiedzieć, że coś podobnego do D C S-a. Jeśli chcecie latać na wersji stabilnej, która na pewno jest przetestowana, to macie wersję stabilną, jeśli nie, no to jest wersja beta. Oczywiście tutaj nie wiadomo, jaki będzie dostęp do tej wersji testowej, także to wszystko jest, e, jeszcze do, mm, do ustalenia. Tutaj newsów nie było. Ale cieszy mnie to, że zastosowano ten restrykcyjny sposób testowania i cieszy mnie to, że tylu ludzi miało okazję, e, przetestować, sprawdzić i wyrazić swoją opinię. Były s-, dwa równoległe systemy, e, zgłaszania błędów, zgłaszania problemów i wydaje mi się, że tu mogę bez łamania N D A powiedzieć, że moim zdaniem to po prostu działało. E, Przeczytacie w internecie mnóstwo, e, niezadowolonych czy sfrustrowanych nawet głosów, że Microsoft nie wprowadzał zmian. E, tak, na pewno nie wszystkie zmiany są wprowadzone. Nie każdy komentarz się doczekał, e, albo implementacji, albo, e, wdrożenia w-, jako poprawki, ale też jak zawsze przy takich testach nie wszystkie komentarze są sensowne. Nie wszystkie komentarze dają się wprowadzić, nie wszystkie komentarze dają się wprowadzić w racjonalnym czasie. Em, To, co ważne jest w tym programie, e, testowym, to to, że on trwał długo, o, był szeroki i myślę, że da nam naprawdę dobry symulator. E, przy czym znów nie, nie nastawiałbym się na waszym miejscu na to, że osiemnastego sierpnia ściągniecie symulator i dostaniecie program, który będzie pozbawiony jednego błędu. Popatrzcie, jak wygląda, e, popatrzcie na przypadek flight, e, tego Prepar3Da w wersji piątej. Dostaliśmy program, po chwili dostaliśmy hotfixa, który miał coś naprawić niektórym użytkownikom, na-, niektórym naprawił, innym zepsuł, więc potem czekaliśmy na hotfixa drugiego. A tak naprawdę to, co mnie najbardziej wkurza, i to błąd, e, który się pojawia co chwilę, e, te artefakty na skrzyżowaniu chmur i obiektów, do dzisiaj nie został poprawiony i czekamy na wersję pięć kropka jeden. Myślę, że Microsoft część tych problemów, części tych problemów uniknie, ponieważ będzie, ponieważ ma te dziesięć miesięcy testów za sobą. Z drugiej strony pamiętajcie, że Prepar pięć to jest raptem jakaś iteracja na całej linii Prepar3Da. To nie jest budowa nowego kodu od zera. W przypadku Flight Simulatora dwa tysiące dwadzieścia to jest budowa nowego, e, kodu od zera i ten kod, e, trzeba niestety przepracować, przetestować. E, I tak naprawdę w już eksploatacji może się okazać, że nawet to, do czego doszli testerzy, nie jest do końca adekwatne do potrzeb szerokiej społeczności, więc te zmiany będą. Będą błędy, będą, e, kwestie wymagające poprawy. E, sukcesywnie będą się też pojawiały samoloty i lotniska deweloperów zewnętrznych. Wtedy dowiemy się, jak ten symulator faktycznie współpracuje z czymś, co wykonała inna firma, z czymś, co zostało wykonane na podstawie S D K, które jeszcze nie jest opublikowane w wersji finalnej, więc, e, opublikują wersję finalną S D K, wtedy deweloperzy zaczną tworzyć swoje scenerie, wtedy, e, zaczną się takie realne testy, e, symulatora pod realnym obciążeniem. E, ja mam nadzieję, że gdzieś w okolicach dwa tysiące dwudziestego pierwszego, może połowy dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ten symulator zacznie osiągać, e, coś, co możemy nazwać dojrzałością programu. Tyle będziemy czekać. E, ale myślę, że będę latał na tym symulatorze od samego początku i że myślę, że będę latał na nim dużo. Okej, e, tyle na dziś. Jeśli Wam się podobało, to jak zwykle kliknijcie łapkę w górę. E, ja w tym miejscu nagram jeszcze jeden odcinek. Zapraszam na jutro, dziewięć dni do Flight Simulatora, e, i jutro będę mówił o dyskach. Czy wystarczy Wam dysk H D D, S S D, czy musicie inwestować w jakiś M dwa? Mm. Nie na podstawie testów, tylko na podstawie moich doświadczeń z symulatorami, ale jeśli chcecie poznać te przemyślenia, to zajrzyjcie jutro o ósmej rano. Do zobaczenia, do usłyszenia.